Czekamy na rośliny, a w tym czasie przygotowujemy system nawadniania. Jak zawsze u nas wszystko będzie podlewane automatycznie przy pomocy inteligentnego sterownika. Tutaj w tym miejscu znajdą się skrzynki z elektrozaworami. Zarówno sterownik od nawadniania, jak i oświetlenia będzie w tej skrzynce. Co prawda skrzynki jeszcze nie ma, ale kable już są wyprowadzone. Całość będzie podlewana wodą z deszczówki, którą mamy w tym miejscu. Tutaj mamy włas od zbiornika na wodę deszczową. Mówiłem już Wam, że na tym tarasie stanie jacuzzi. Z jednej strony będzie zasłonięte ładnym ogrodzeniem, a z drugiej będzie miało dekoracyjne nasadzenia. W trakcie przygotowania są również fundamenty pod słupy ogrodzeniowe, tak żeby nadać trochę intymności strefie z jacuzzi. W tym miejscu, z którego na mnie patrzycie, była wielka hałda ziemi. Może pamiętacie ją z poprzednich filmów. Już zniknęła. Zapytałbym, jak Wam się podoba, ale zapytam potem, jak już skończymy całą inwestycję. Wtedy ocenicie, jak fajną robotę robimy. Do zobaczenia.